Hej, cześć, witajcie z tej strony Bezimienny, a dzisiaj jest ze mną Kubikson. Przywitaj się. I jesteśmy w Murder Mystery 2. Au.
No. Dzisiaj nagrywam Robloxa, to też pierwszy odcinek na moim kanale.
Co, a w ogóle,
Będziecie mieli odcinek.
Będzie link, jak nie zapomnę.
Tak, będzie link.
I będzie do Discorda. Będzie do Discorda. W końcu znalazłem link działający.
No właśnie. Tomek, wywal to na chwilę. Bo
Co? Co? Co mam?
zatrzymaj nagrywanie.
Mogę zrobić cięcie. Po cięciu? No, witam. Musiałem mu coś wytłumaczyć, bo on dopiero zaczyna na OBS-ie. Mu trzeba wszystko tłumaczyć. No.
O, właśnie runda się skończyła.
No to wracając, zapraszam na mojego Discorda, link w opisie i na jego kanał link w opisie i coś jeszcze, jakiś link. Może link do gry w opisie. Linki. Nigdy nie daję linków. A teraz w sumie to lepiej zrobić cięcie, bo i tak musimy czekać. No dobra.
Mam.
U mnie też jest film, witam. Uuu, szeryf. Nie, raczej mnie za to nie zdemonetyzują. W sumie i tak ja nie mam monetyzacji.
Widzieliście, kim jestem teraz?
A wy widzicie, kim ja. Jakby mu się nic nie stało, mi się coś stało. Po prostu on wygląda inaczej, a mi tak no... Ukradziono konto. Tralalala. Ukradziono konto. Tralalala. Mistrz Pepe mi ukradł. Więc nie polecam go. Niefajny youtuber. Tak, nie słychać. Halo? Okej. Nie słychać go. Ciekawie. Halo. Aha. Halo, halo. Sekundę. Aha. Okej, jest wyciszony. Ciekawe. No to gramy. Wyciszony.
O, my. Wyciszony, wyciszony.
Dobra, tylko coś mówiłem.
O!
Mówiłem coś widzom.
Witamy.
Mówiłem coś widzom.
A, okej.
No mówiłem taką prywatną sprawę. Nie na temat gry, tylko taką jedną.
No to ja jakby sobie zobaczę na twoim filmie, ziomek, więc...
O, a w sumie to nie wiem.
To bez różnicy, przecież ja mogę sobie twój film odpalić później.
Kurde.
Jestem szerifem. A, kurczę. Serio, zabiłeś mnie. Kurczę! Ale wiesz co, dziwnie strasznie zabijałeś. Więc teraz go pooglądamy. Jak? Co? Co on pisał?
Dobra, zabiłem. Zabiłem. I teraz tego typa. W ogóle bardzo dużo fragów leci w tej gierce. Mega dużo fragów już mam.
No, więc teraz tak, komentujemy.
Nice.
Nie e-sport, niestety. Może kiedyś.
Oczywiście subskrybujcie kanał.
Właśnie,
O, nie, nie, nie. Gościu weźmie rewolwer. Nie, nie.
jak my zaczęliśmy odcinek? Wiesz, ten ziomek ma rewolwer w ogóle.
O, jakiś ziomek ma rewolwer. Nie.
Uuu, ale cię trafił.
Dobra, jest. Zginąłem. No spoko, gierka.
Aha. Czy na OBS-ie? Nie, nie mam pauzy. Muszę sobie zbindować, żeby pod jakiś guzik po prostu pauzować film. Wtedy będzie mi łatwiej.
No właśnie.
Po prostu mogę klik, klik i już mam cięcie. To tak jest łatwiej, bo tak to muszę co tutaj OBS. W sumie to teraz mogę to zrobić. I tak. Czekamy. To jest test.
Ale ona to jeszcze nie zabiła.
Działa! Dobra. Działa. O, i super teraz mogę zrobić. Wystarczy, że klik. Czekaj, tylko muszę zapamiętać. Dobra, czyli w dół odpauzowuję. Jasne. Witam. Tutaj szeryf. Szeryf Chyfy.
Skąd mam te słuchawki i te skrzydła?
O, widziałem cię.
To z promokodes. Możecie wpisać na YouTubie.
Możesz zrobić film.
Promokodes.
Możesz zrobić film. A!
A, dobra. Zabił mnie typek oczywiście.
Na mnie wychodzi. Na mnie wychodzi zabijanie.
Właśnie.
Mordercy. Nam wychodzi umieranie.
Mhm.
Ten film powinien nazywać się jak umierać. Poradnik dla opornych. Już to widzę.
No to by było świetne, taki poradnik dla opornych.
Bo co już niedługo będę miał taki fajny sprzęt, w sensie kamery, w sensie takie, no mikrofon, takie rzeczy, ale to niedługo będę miał.
O, tajne przejście. Jakby ktoś nie wiedział. On nie ma, on jakby jest słabszy. Jakie fajne. Ej, chodź do tajnego przejścia.
Ogólnie dzisiaj jeszcze nagramy Minecrafta, ale się zrobi.
Zobaczymy. Znaczy możemy...
Na pewno Minecraft.
Ale to ale to może być tak, że my go nagramy, ale... Ale nie wrzucimy.
Nie, ja go wrzucę.
Zobaczymy. Nam nie wychodzi tego. Szeryfowanie, nam wychodzi umieranie. Coś jeszcze? Chyba nie. O tak? Co? Jakaś typ... O, ładnie. I uwaga, innocent.
Szeryf!
Uuu, ale szeryfem nie da się po prostu być. Dobra. Okej.
Ja umiem strzelać.
A ja nie umiem.
Nauczyło się w Fortnite. No lol.
Jakbyście u mnie szukali Fortnite'a, to tutaj go nie znajdziecie.
No. Ale u mnie
U niego może kiedyś.
zapraszam.
O, widzę cię.
U mnie zapraszam, u mnie zapraszam.
No, u niego może będzie niedługo. U mnie. No, u mnie trochę sobie poczekacie.
Mógł to jest... Typiara tutaj jest.
Z nożem? Okej.
No jaki to jest żart?
A! O! Ej! Aha, umarłem. Ciekawe.
Mhm.
No i jak zwykle, jak zwykle, jak zwykle. Gdzie? Gdzie?
Widzicie, to lepiej.
Co? Co?
Bo takie fajne słowa typy pisały na, żeby to powiedzieć, czacie Robloxa, więc no, jakieś tam typy losowe. Fajne, fajne słowa. Nie polecam ich używać.
O, Polacy, ej, są.
Nie polecam ich używać.
Polacy są. A czego nie polecasz używać? Bo teraz tak jestem... Teraz patrzyłem na czas.
Takich tam słówek fajnych bardzo, <laughs> wulgarnych. Nie no dobra. Pouczania tylko do grania, więc jakby no. Napiszcie.
Dobra.
Kubik nauczyciel, napiszcie po prostu na czacie.
U niego napisz...
To będę przypinać serduszka.
A u mnie napiszcie nuda. Bo u mnie jest nudno zazwyczaj. Cisza i cisza. No. Loading map.
Jeszcze dwie rundki i kończymy odcineczek.
Albo szybko. Czekaj, ile ten odcinek trwa? 9 minut.
Dobra, kolejny.
U ciebie trochę krócej.
A ja nudny Innocent jest grany.
No jak zwykle, no. Ja se siedzę na...
Oczywiście.
Ja tańczę na biurku. Dobra. To będzie lepsze. O, elo. Tak myślałem. On często. Niedawno graliśmy Among Us.
Elo! Nie no dobra. Ale nikt mnie nie zauważył. Bo ja podchodzę do typa, wyciągam.
No ej. Sekretny morder... Jak on... Super. Zawsze jest tak, że ten, u którego więcej... O, znaczy, zazwyczaj jest tak, że ten, który nagrywa, to ma no...
Ej, bloku! Bloku!
No rzuć, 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 rzuć. No. Przed siebie rzucił. Dawaj, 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 dawaj. No. A, on skacze. O nie, szeryf! Uuu, ładnie. Uwaga! Uwaga! Zabijesz typa, ale szeryf... O, też nie żyje. I w powietrzu!
Wy typy! To sobie w powietrzu pogracie, typy!
Hashtag fly.
Mhm.
Hashtag flygun w komentarzach.
No.
U mnie to przypinam serduszko.
Ale ja pójdę sobie.
Jo, uwaga! O! Właśnie zmieniłem na te...
Dobra!
A ostatni...
O nie, to jest bananek.
Banan idzie, banan idzie, banan idzie, banan idzie. Widzicie, widzi twoje skrzydło. Widzicie, widzicie. Ty, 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 ty. Uuu, ale żeś się go zakosił.
No? Pierwszy winek w tym odcinku, więc nice.
Pierwszy i ostatni. Znając życie. Zawsze, zawsze jeden win równa się jeden win. U nas. No.
Więc
My zawsze raz wygrywamy. Nawet zero czasami. No.
no, więc pa, cześć. Nie widzę.
U mnie jeszcze trwa. Okej. Czekaj.
Tomek, czy jak zrobiłem zatrzymaj nagrywanie, to mi się to zapisało?
Tak, jest to w tego. Jakby ja jeszcze nie skończyłem.
Dobra, teraz dostosowanie kanału. I teraz
Nie, musisz. Prześlij filmik musisz.
no.
No, a u mnie zakończymy tym pięknym murderem.
Który to jest plik?
Więc see ya.